Teatr od dzieci dla dzieci. Z takim zamysłem odbył się w Oleśnie wyjątkowy występ. Wzięli w nim udział wokaliści Młodzieżowego Studium Muzyki Rozrywkowej oraz grupy teatralne Trzy Światy i Teatrzyki.
Pchła Szachrajka, czyli wiemy, co tam się będzie działy, straszne rzeczy. Pchła Szachrajka i jej koleżanki rozwalą naprawdę tą salę.
Miłość rośnie wokół nas. Warto w niej się skryć.
Będę przyjaciółką Pchły Szachrajki, koleżanką warszawianką. Będę obgadywała jeszcze pchłę,
Jakiś morał z tego wynika? Jakiś jest?
że nie warto kłamać.
Bo potem jak ktoś nakłamie, no to potem się ktoś napali na to i potem wyjdzie z tego same nieszczęście.
Po spektaklu można było obejrzeć prace plastyczne dzieci z kółka przy Miejskim Domu Kultury.
Od dzieci dla dzieci. To był zamysł, teraz jest pandemia, też nie wiedzieliśmy, co nas czeka w tym czerwcu. Chcieliśmy zrobić coś takiego na mniejszą troszeczkę skalę, ale żeby było interesująco. I też naszym występom towarzyszy wystawa prac plastycznych dzieci z kółka plastycznego. Też dla nich taki plusik, docenienie ich pracy całorocznej, że w tą pandemię mimo wszystko jednak coś tam działaliśmy.
1 czerwca to dzień jedyny i wyjątkowy. Dla najmłodszych najważniejszy dzień w roku.
Wtedy od rodziców dostajemy różne prezenty.
Dla mnie Dzień Dziecka jest pociechą i radością na pewno dla dzieci, dlatego że możemy wtedy obchodzić nasz dzień i wtedy możemy się bawić.
Dzieci też mają swoje święto i mogą uczcić to, że one też są czegoś warte.
Bardzo się z tego cieszę, bo zawsze ktoś mi daje coś i zawsze obchodzimy te święto poważnie.
W trakcie występów pojawiły się także animacje dla najmłodszych. Występy niosły przesłanie, było kolorowo, ciekawie i z pomysłem.
Miki, dojnej krowy z Ameryki. Postawiłam z drugiej strony. Każdy był więc przeświadczony, patrząc z Mikę należycie, że to jego jest to bicie.